Witajcie kochani ponownie. Coś się tak zadziałało, że tamtą transmisję po prostu przy końcówce zerwało. No więc już nie, nie będziemy kontynuować, ale tak sobie pomyślałam, żeby przy pełni księżyca spróbować zrobić temat wolności, zgody właśnie, przebaczania, jak było w medytacji. Czym jest wolność? To tak często to słowo się przewija, szczególnie teraz. Wolność słowa, wolność, yy, yy, no, yy, jaka jeszcze wolność? No, ogólnie jest walka o wolność, chcę być wolny, jestem wolna, ale co to tak naprawdę oznacza ta wolność? Wolność według mnie to jak miłość i szczęście, stan wewnętrzny. Wolność to taki stan, że jest takie powiedzenie, że nawet we więzieniu można być wolnym. Bo jeżeli nie pozwolisz sama siebie czy sam siebie zniewolić, to jesteś wolny. Zwróćcie uwagę na ten czas, który jest aktualnie. Jak wielu ludzi jest zniewolonych przez media, nazwę to tak, przez to, co mówią. Oni są przestraszeni, przerażeni. Oni się boją ulicą iść, boją się iść do sklepu. To jest widoczne, to jest widoczne, to jest wyczuwalne w energii, ale to jest widoczne. I teraz tak, co wybierasz? Wolność jest związana też z akceptacją, czyli akceptuję, że coś ma miejsce i coś jest. Jak tłumaczyłam w innym filmiku, co innego aprobuję, a to co innego akceptuję. I ja akceptuję to, że to jest, że ludzie chodzą w maseczkach, dzieci, że jest ograniczona ilość ludzi w sklepie. Akceptuję, bo to ma miejsce. Ja powiem tak, na pewno wielu ludziom to przeszkadza. Ja powiem tak, ja osobiście, ja osobiście, ja mówię tylko sobie, ja tego tak nie odczuwam. Ja idę do sklepu, robię zakupy, ja już wspominałam, mam paszkę, owijam, żeby nie krępować ludzi, żeby się nie bali, bo widzę to, to przerażenie w ich oczach, jeżeli widzą kogoś, że ktoś ma zsuniętą maseczkę.
Robię to z szacunku do innych ludzi, żeby się mnie przysłowiowo nie bali. A więc ja też daję zgodę na to, ale zgodę wewnętrzną, że tak się dzieje, ponieważ ja już zapytałam samej siebie, czy ja mam wpływ na to, co się dzieje. Ja sama jako Zosia nie do końca mam. To, to są protesty, ludzie się nie zgadzają, tu i dzieje się coś w świecie, ale ja jedna, jak wyjdę na ulicę i tupnę nogą i powiem, nie będziemy tego robić, to tak nie działa. Więc ja um, dla dobra siebie dałam zgodę na to, ale zgodę wewnętrzną, że tak jest, bo ja nie jestem w stanie nic zrobić. Czyli uznałam swoją bezsilność wobec tej sytuacji, która jest, bo bezsilność, właśnie może poruszę temat bezsilności, bezradności, w tytule nie napisałam, tak jak było, pokora i cierpliwość, bo ludzie bardzo mocno mylą te dwa pojęcia. Bezsilność to jest też mocną stroną taką jak pokora, czyli bezsilność to uznanie, że nie ma wpływu na to, co się stało, bo nie ma, to się stało. Jak, jak porównać człowieka bezsilnego i bezradnego? Jak to pokazać obrazowo? Powiedzmy, yy, idę ulicą i gdzieś jest wykopany dół, a ja go nie zauważyłam i, i wpadam do tego dołu. No i co robię? Próbuję z niego wyjść, z takiej strony, z takiej, z takiej. Nie da rady. A więc siadam i czekam, może ktoś nadejdzie i pomoże. I to jest człowiek bezsilny. Robi co można, nie da rady, odpuszcza. Natomiast człowiek bezradny będzie kopał, drapał się, jak Syzyf, przysłowiowy Syzyf wciskał na, na górę ten kamień na okrągło. To tak będzie robił człowiek bezradny. Będzie się skrobał, w prawo, w lewo, wściekał, straci mnóstwo energii, a to mu i tak nic nie da.
A więc człowiek, który jest wolny, to też jest człowiek, który potrafi uznać swoją bezsilność wobec ludzi, sytuacji, zdarzeń, miejsc. Czyli bezsilność to nie mam wpływu na to. Na to, na to, na to nie mam wpływu. Ale mam wpływ na to stuprocentowy, jak na to reaguję. Czyli czy się wściekam, buzuję, sama sobie zabieram energię, sama e, później jestem klapnięta, czy po prostu odpuszczam, bo pewnych rzeczy nie da się zrobić. Ja przepraszam jeszcze, e, spróbuję udostępnić, zobaczę, czy, czy ten live jest. A więc to tak, nie wiem, czy to jest zrozumiałe, czy to jest zrozumiałe, co to jest, czy to, co powiedziałam, jest dla Was jasne i zrozumiałe. Czy, czy może macie jakieś pytanie, może coś jeszcze Wam wy, wyjaśnić na temat bezsilności, bezradności. Kolejną, no właśnie taką kolejną pochodną to jest właśnie ta zgoda. Zgoda wewnętrzna na to, co się stało. Ta zgoda tak naprawdę pomaga nam w wielu sytuacjach. Jeszcze chciałam tu podkreślić, że zgoda to nie jest tak, jak było w pokorze, że tak, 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 to jest dobrze. To nie chodzi o tą zgodę, żeby schylać głowę i dawać sobie każdemu, co tylko popadnie, chodzić po głowie. Nie, zgoda wtedy, jak nie mogę nic zrobić. To jest ta zgoda. Zgoda wewnętrzna na to, co się stało. Kolejną sprawą, jaką chciałabym poruszyć, to chwilowo było w medytacji o tej wadze przebaczenia. Ja przepraszam, że ja tak wracam do tego przebaczenia, ale ja wiem, ile mnie to kosztowało psychicznie, zdrowotnie, bo miałam guza dziesięć i dwa, wyhodowanego, no, ponieważ jesteśmy powiązani z ciałem, nasz umysł jest powiązany z ciałem, czyli długo przechowywane urazy, złość, gniew, nienawiść, prędzej czy później robią blokadę naszym organizmie i zależy to, co, czego to dotyczy, to w danej części ciała, w okolicy danej czakry, <coughs> przepraszam, Znowu ślina. <coughs> Utworzy się blokada, a później choroba. Niekoniecznie ta choroba musi przejawić się w ciele, jeżeli my puścimy po prostu te nasze emocje, urazy, żal, gniew, nienawiść. A więc poczuj dziś przy tej pełni, ja będę wracać do tej pełni, bo to jest bardzo ważny moment do oczyszczenia. Cokolwiek, zrób sobie dzisiaj soki i pomóż swojemu ciału, sercu, umysłowi, duszy. W dzisiejszym szczególnie dniu, bo tak jak powiedziałam, jest to ostatnia pełnia, która jest w erze ryb. Era ryb symbolizowała się konfliktem, wojnami, przemocą. Era wodnika to jest era wynalazczości, przyjazności, wspólnoty, przyjazności, no tym, czym, kieruj, tym, czym przejawia się, że tak powiem, jakie są cechy wodnika. Wysoka technika, technologia, technika nauczania, zmiany, zmiany, zmiany. Tym głównie kieruje się właśnie wodnik, tymi zmianami. Co mogłabym jeszcze dla Was poruszyć, bo tak jakoś spontanicznie przez tą pełnię chciałam, hmm, chciałam Wam coś przekazać, powiedzieć. Chciałam Wam też przekazać, że wolność właśnie to jest wolność bez jakichkolwiek używek. Wolność, ponieważ narkotyki, alkohol, papierosy, mięso, słodycze, wszystkie substancje uzależniające, a więc jeżeli tego używasz, to tak naprawdę nie jesteś wolny, wolna. Wolność to jest też czystość. Wolność to jest bycie przeciw zabijaniu, bo jeżeli ja mam czyste serce, jeżeli ja mam czyste intencje wobec świata ziemi, to jestem też przeciw zabijaniu, nie? Czyli jeżeli mm, Nie chciałabym urazić ludzi, którzy jedzą mięso, ale, ale pomyślcie, tam jest dużo antybiotyków, sterydów. Być może będzie dla kogoś z Was też takim kropką nad i, gdzie u mnie między innymi było, jak się dowiedziałam, że zwierzęta instynktem czują, że idą na śmierć. I wyzwalają się wtedy w nich różne emocje żalu, strachu, paniki, złości, bólu. I my to wszystko w tym mięsie zjadamy, kto je. Dla mnie to też było istotne. Nie było też łatwe. Wcale nie było łatwe zejść, ponieważ ja byłam mięsożerna. Hmm. Kochałam mięso, śniadanie, obiad, kolację. To było mięso. A więc jest to też element wolności. Co jeszcze mogę wam? Człowiek wolny to jest człowiek, który nie ocenia innych ludzi. Człowiek wolny to, nie, to jest ten, który nie krytykuje innych ludzi. Tak, człowiek wolny to jest człowiek też pokorny. Ja mówiłam o pokorze. Pokora jest też wolnością. Jest też zgodą, tak, na to, na to, co się dzieje, bez jakiegoś buntu, wściekania. Człowiek wolny próbuje i pokorny szukać jakichś rozwiązań. Jeżeli ich nie znajduje, to nie znaczy, że o tak, jak mówiłam, nie, nie. Próbuje pytać siebie, czy jest jakieś rozwiązanie, czy może coś zrobić. Jeżeli nie może nic zrobić, to po prostu odpuszcza. Bo bycie wolnym to jest bycie człowiekiem szczęśliwym. Zobaczcie, człowiek wolny jak zakochany, on fruwa, skacze. Dzień dobry każdemu mówi, czy hi, hello, jak tam, jak tam i gdzie to jest. Tak, tak się czuje i tak się zachowuje człowiek wolny. A więc masz wybór. Masz wybór dziś odpuścić bycie w zniewoleniu. Zrobić kroki, które pomogą ci wyjść z zniewolenia, pomimo czynników zewnętrznych. Możesz być wolny pomimo czynników zewnętrznych. Jak powiedziałam, wolność jest to stan wewnętrzny, jak miłość, szczęście, radość. To jest stan wewnętrzny. Wielu ludzi mówi, zepsuła mi dzień, taki miałam fajny dzień, czy zepsuł? Nie zepsuła. Sam, sama dałaś sobie zepsuć, ponieważ weszłaś w to. Bo gdybyś w to nie weszła, czy nie wszedł, tego by nie było.
A więc wolność, wolność, wolność. Wolność jest to czakra gardła. Tutaj są wszelkie zakazy, nakazy, zniewolenia. A więc jeżeli chcesz podążać drogą wolności, to zwróć uwagę na swoją czakrę gardła i zobacz, jakie masz tam przekonania, jakie dźwigasz ciężary, jakie przekonania rodzinne, rodowe, że życie jest ciężkie, co tu kryć, znacie takie powiedzenia, że nie możesz być swobodną, bo jesteś frywolna. Jest to uważanie za, za coś złego, jeżeli człowiek jest swobodny. A swoboda to jest ta lekkość, łatwość w wyrażaniu siebie, mówieniu. Lekkość, łatwość łączy się z asertywnością, jest powiedzieć nie, kiedy czuję nie. Tak, kiedy powie, czuję tak. Uwolnić się od lęku tego, że, że jeżeli tak powiem, to kogoś zranię, sprawię przykrość. Jeżeli, spra- jeżeli nie jesteś agresywny, nie wchodzisz w czyjeś granice, to ta przykrość drugiego człowieka ciebie nie dotyczy. Ty mówisz tak, jak ja w tej chwili mówię, co czuję z mojego serca. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, jest okej. Ale ja nie mówię, ty masz to, ty masz to, ty masz to, ty rób to, ty tamto. Nie. Ja tylko mówię, co z mojego doświadczenia, w moim odbiorze sprawia ludziom wiele trudności. To jest właśnie zniewolenie. Oni się sami zniewalają starymi przekonaniami od mamy, taty, z rodów. Te wszystkie powiedzenia u nich, które pracujące. Mężczyzna nigdy nie płacze, nie mazgaj się jak baba. Ilu mężczyzn słyszało to w dzieciństwie, powiedzcie? Do ilu z was to mówiono? Mężczyzna nigdy nie płacze. Ilu ma zahamowany płacz przez to? A przecież wolno ci, płacz oczyszcza. Nie szukaj dziury w całym, nie chwal dnia przed zachodem słońca, nie ciesz się, żebyś wieczorem nie płakała czy nie płakał. Oj, tfu, tfu, odpukać w niemalowane. Znacie to. Znacie, jak wielu ludzi ma zakorzenione to w sobie. Tfu, tfu, odpukać niemalowane drewno.
Kto jest kreatorem swojego życia? Powiedzcie, kto jest kreatorem waszego życia? Wy. Wasze decyzje, wasze wybory kreują waszą rzeczywistość. W łączności z, z sercem, z Bogiem w moim sercu możecie podejmować wy, każdy z was, właściwe dla was decyzje. Ja podejmuję decyzje w łączności z Bogiem w moim sercu, w łączności z moją duszą, przekochaną duszą. Jak wielu z was nie docenia wartości duszy w waszym życiu. Jak wielu z was w ogóle nie ma pojęcia, że możecie się do niej modlić, możecie się do niej zwracać, bo dusza to jest ta bezpośrednia część łącząca was ze źródłem. A więc jeżeli się do niej zwracacie, jeżeli się prosi, jeżeli prosicie ją o coś, jeżeli macie czyste połączenie, to w waszym życiu dzieją się cudowne rzeczy. Ale zwróćcie uwagę, no widzicie, już w wolności zjechałam na, na, na duszę, tak to u mnie jest, ale tak postanowiłam to spontanicznie nagrać. Być może dla kogoś ten live będzie przydatny. Jeżeli już mówimy o duszy, to też nadmienię o otrzymaniu dusz po tym, kiedy one odeszły na drugą stronę. Nie trzymajcie tych dusz rozpaczą. Pozwólcie im pójść na ich miejsce przeznaczenia. Wielu ludzi bierze sobie jako opiekunów zmarłych. Dlaczego nie bierze Boga? Dlaczego nie bierze własnej duszy wyższego ja? Tylko zmarłych. Dajcie tym zmarłym odpocząć. Dajcie im po tamtej stronie być i robić to, co, to, co do nich, dla nich jest przeznaczone. Oczywiście to nie znaczy, że macie o nich zapomnieć. Nie, nie, absolutnie. Szacunek, e, wspomnieć, ale ja mówię też o tym, kiedy jest ten pierwszy okres. Kiedy dusza ma dwanaście miesięcy do zamknięcia spraw ziemskich. Czyli przez dwanaście miesięcy ona jest wokół nas, przy nas, ona tam załatwia swoje sprawy, które nie zdążyła w życiu ziemskim Po dwunastu miesiącach z reguły, to jest obchodzona rocznica, z reguły idzie na miejsce swojego przeznaczenia, ale jeżeli jest trzymana przez bliskich, przywoływana, Boże, zostawiłeś mnie i co ja teraz zrobię? To już, już nie wiem, co począć bez Ciebie. Boże. To, to jest zatrzymywanie duszy. No między innymi, ja tak w skrócie mówię, bo temat był wolności, ale, ale to się, jak teraz patrzę, połączyło, ponieważ zwrócić wolność duszy, żeby ona po tamtej stronie tej swojej rzeczywistości mogła podróżować, mogła y, robić, nazwijmy to tak, swoje rzeczy, to też od nas, y, od nas, żeby wypłynęła z miłości. Właśnie takie puszczenie jej do, do rozwoju w jej własnym świecie. A więc czym podsumować wolność? Wolność jest to jedna z piękniejszych rzeczy, ponieważ w wolności jest miłość, pokora, zgoda. W wolności jest wszystko. Człowiek wolny, jak to się mówi, może kury przenosić. A więc zachęcam Was do uwalniania się od wszelkich ograniczeń, które macie, od wszelkich przekonań, które przejęliście od rodziców, ze szkoły, od ciotek, które u Was bardzo często są. Ja spotykam się z wieloma rzeczami, na przykład szczególnie dotyczącymi pieniędzy czy pracy. Wielu ludzi ma przejęte, że żeby zarobić pieniądze, musi się tak ciężko napracować, że to tylko złodzieje mają lekkie, łatwe pieniądze. A przecież możesz pracować z przyjemnością, nie w trudzie i mozole koniecznie. Moja praca wcale nie jest taka łatwa, jak być może się komuś wydaje. Kiedy ja mam sesję z klientem, my pracujemy w bardzo często niskich wibracjach, traumach różnych. Różne sytuacje się dzieją. To nie jest wcale takie łatwe i lekkie, ale ja to lubię. I w tym jest rzecz, że ja robię to z przyjemnością, ja czuję się wolna, bo ja nie mam pręgierza, że ja to muszę robić. Ja chcę to robić. Ja dziś miałam rano o siódmej sesję cudowną, zresztą moja stała klientka i, i, i tak obserwuję od czasu, kiedy pierwszy raz zjawiła się na mojej sesji, jak była roztrzęsiona, rozbiegana i wcale tak długo to nie trwa. Jakie wielkie zmiany już są.
To, no właśnie, to jest ten element wolności wyboru. Jeżeli ja chcę być wolnym człowiekiem, to ja potrzebuję się pozbyć, pozbyć z wszelkich przekonań zniewolenia. To ja pozwalam sobie być wolną, bez względu na to, gdzie jestem, z kim jestem i jak jestem. To jest we mnie. Wolność, zgoda, przebaczenie, to wszystko jest we mnie. Dziękuję, kochani, za uwagę. W tą pełnię księżyca tamtą medytację przerwało, się czas tak patrzy, żeby nam tego spotkania nie przerwało, a więc serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam wolności. Życzę Wam przejawiania się jako wolnymi, bo takim stworzył Was Bóg. Tak, pierwotnie jesteście wolnymi, wolnymi istotami duchowymi, będącymi w ciele. Wszystkiego dobrego to w pełni i zróbcie jak najwięcej dla siebie, aby uwolnić jak najwięcej. Pięknego dnia, kochani, wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Pa, pa.